Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku, e, tak, tak jak widzicie po tytule, e, rozpoczynamy nową serię, czyli oceniam, w której oceniam wam wasz, wasze samochody. Na pierwszy tutaj e, ogień leci Schafter dwa dwa Full Tune z Nitrem. Jego właścicielem jest Marcinek Bambino. No i tak jak widzicie już na miniaturce wygląda on tak, ale ja pokażę wam widzowie, jak wygląda on tutaj w rzeczywistości. Podjedziemy sobie troszkę szybciej i tak on właśnie się widzowie prezentuje. Jest to Schafter dwa dwa Full Tune z Nitrem. Tak jak widzieliście na lampie chyba różowej. Zapytam się, się jaka, y, jaka to lampa. Zapytam się tutaj Marcin, Marcina Bambino, jaka to jest lampa dokładnie, żeby wam powiedzieć. E, e, Rubin, a rubinowy secik to jest. Okej, tutaj jest chyba na e, kurserach, coś się one tak nazwały. E, wsiądźmy, więc. E, dobra widzowie, a więc tak. Pierwsze, jesteśmy tutaj na G jeden w L V. Jest to mega miejsce do driftu, więc uruchamiamy silnik, spuszczamy ręczny. Auto mi się podnosi. Aha, jeszcze tutaj ustaw łatwość skrętu na minus jeden, zawieszenie na minus trzy, up dwa tylnia oś i moc silnika. Wyłącz układ A B S. Wyłącz... O kurde widzowie, ja tu się to pogubię za chwilę. No i co? E, uruchamiamy silnik. I co? Y, aha. Czy, y, na tył napęd dałem? Y, na wszystkie koła dałem. Dobra, na tylnią oś. Więc teraz widzowie, lecimy sobie. Aha. No tak, przecież widzowie, trzeba troszkę zmniejszyć mu mocy. No bo ja przynajmniej nie lubię też driftować na takiej największej. O cholera widzowie, jak to skręca. <laughs> Ja mega nie umiem też widzowie driftować, więc <laughs> ja to oceniam w swojej skali. Wiem. Aha, dobra, źle widzowie wjechałem, więc tutaj dobra mi nie wyszedł taki pół, y, no nie wiem, takie koło. Tutaj sobie widzowie dobrze wlecieliśmy. Nawet cały czas mi się mylą właśnie te tutaj zakręty. Więc tutaj wlecimy sobie, o dobra, też widzowie tak wiecie, żeby nie uszkodzić też Marcinowi tutaj e, tego szaftera. Jest to mega ładny szafter. Wjechaliśmy nim teraz na drogę. Mega mi fajny drift wyszedł. Tutaj troszeczkę boka sobie zawalimy. Tutaj teraz w lewo. O, tu mi nie wyszedł. Kurde, lam... Proszę nie patrzeć na to, jak ja widzowie jeżdżę, proszę mi to wybaczyć. No kurde, według mnie mega się on driftuje. Dałbym tak dziesięć na dziesięć, jakby miał troszkę, dziewięć na dziesięć, jakby miał troszkę mniej mocy, to by było lepiej. Ale co, lecimy na następny test. A więc dobrze widzowie, teraz jesteśmy na tutaj teście V maxa. Zakręcimy tutaj kołami.
E, chyba zapomniałem widzowie dać, a nie, są na wszystkie koła. Więc teraz zakręcimy kołami i ruszamy. Ciskamy widzowie nitro. Poszła butla. Już jest dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści, sześćdziesiąt, a to się widzowie nie kończy. dwieście siedemdziesiąt to jest jego V max. Hamuję, bo to są barierki. Mega dobry V max. No kurde. A ciekawe jak będzie widzowie jechał z nitro. Więc ja sobie widzowie podjadę na tutaj e, autostradę i to sprawdzimy. A więc dobra widzowie, znajdujemy się już tutaj na e, autostradzie. Pobujam troszkę autem i ruszamy. Mega też ma przyspieszenie, no na pewno zjadłby to mojego Jestera jak chciało. Już ma sto osiemdziesiąt, dwieście, już dwieście dwadzieścia i dwieście trzydzieści ma widzowie taki V max ogólny, bez nitra. dwieście, dwieście siedemdziesiąt to też dobry V max właśnie z nitrem. No i co widzowie, teraz sprawdzimy go w roli właśnie ładności. Mi się on jakoś bardzo mega podoba. Ja też ogólnie jestem fanem Mercedesów, więc no Schafter to też Mercedes, to mi się będzie bardziej podobać. E, no daję mu mega dziesięć na dziesięć, mega fajnie pasują właśnie te lampki do tutaj tego koloru. A nie oceniłem jeszcze V maxu, więc V max oceniam też na osiem na dziesięć. Są wiadomo szybsze samochody, ale to wiadomo, to jest Schafter, który kosztuje normalnie sto tysięcy, a nie tak jak inne, na przykład takie Turismo, bańkę lub nawet więcej. Nie wiem ile on dokładnie tak ocenił, chyba po trzy miliony, coś takiego. No i co widzowie, ja teraz lecę. Dobra widzowie, a więc stanęliśmy sobie w jednym miejscu i Marcinek Bambino opowie wam o właśnie jego historii. Schafter dwa dwa dwa, prawie full tune, brakuje tylko baku na nitrze. E, <laughs> jakiś w ogóle gość się doczepia, jaki V max dwieście trzydzieści mu odpiszemy, Marcinek niech dalej opowiada. E, set rubinowy V max dwieście dwadzieścia pięć na nitrze dwieście siedemdziesiąt, e, dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście siedemdziesiąt, tutaj Marcinek dobrze mówi. Odpowiedział też tutaj naszemu kolegowi, który właśnie zniknął. E, ten mój pro-, e, jest to jego projekt osobisty. Kupiłem, kupił go w salonie, e, i sam zrobił. A więc widzowie, auto Marcinka Bambino bardzo mi się podoba, jego ogólna ocena to osiem na dziesięć, a pamiętajcie, że jeśli wy chcecie wystąpić w takim odcinku, dawajcie mi klucze do samochodów, a jest szansa, że wybiorę właśnie was. M-, m-, miejmy nadzieję, że odcinek wam się podobał. Możecie zostawić łapkę w górę, suba, komentarz. No i co? Lecimy do następnych odcinków serii. Na razie.